Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dzisiaj opowiemy Wam o paskach, jak je dobierać i o napinaczach, czym się różnią. Także zaczynamy. Więc tak, jeśli znajdujecie się u nas na stronie, tutaj na dole wchodzicie sobie w katalog części. Wpiszemy sobie przykładowo model 6620, ciągnik, wersja europejska i chcemy wyszukać sobie pasa. My mamy taki swój sposób sprawdzony, wpisujemy sobie hasła, tak jak na przykład belt, czyli pas po angielsku, i wyszukujemy cyk. Mamy pierwszy pas, to jest opcja bez zupełnie niczego, gdzie nie ma ani sprężarki, ani klimatyzacji. Rzadko kiedy się zdarza. Dwójeczka. Wchodzimy sobie i tutaj najważniejszy jest właśnie ten opis. Tu są długości też pasa podane, nie zawsze to się pokrywa z tym, co macie na ciągniku. Bo wiadomo, ten pas czasem się wyciągnął, czasami pękł, będzie ciężki do zmierzenia. I tutaj mamy z sprężarką powietrza, czyli to jest pas pod numerem 2, który w ciągniku, który ma tylko sprężarkę powietrza. Tu pod numerem 3 też warto patrzeć tu sobie, bo tu jest model 6520, 6620. My chcemy do 6620, więc patrzymy sobie tu. Tu jest systemem klimatyzacji pas pod numerem 3 i pod numerem 4 mamy z systemem hamulcy, czyli ze sprężarką powietrza i systemem klimatyzacji, czyli ten najdłuższy. One najczęściej się zdarzają, rzadko kiedy się zdarza, że ciągnik nie ma klimatyzacji i sprężarki, ale są też takie. Więc myślę, że tutaj już z łatwością sami znajdziecie właściwy pas. Dobrze, a jeśli byście chcieli sobie teraz dobrać na przykład do tego modelu napinacz, to tutaj wchodzimy, wpisujemy napinacz, no i mamy. Tak się po prostu najprościej szuka w tym katalogu. I teraz tak, tutaj mamy napinacz zwykły mechaniczny. Macie numer, kopiujemy sobie, wrzucamy u nas na stronę i mamy tutaj zamiennik.
Ina, czyli to, co idzie na pierwszy montaż. No i oczywiście oryginał. Oryginału nie znajdziecie u nas nigdy na stanie. Jest on tylko po to, żeby Wam pokazać, jaka jest wartość tego napinacza w oryginale. I tutaj jest rolka prowadząca powyżej i tu jest właśnie opisane, że gdy jest system klimatyzacji, sprężarka powietrza, ta rolka występuje. Jeśli nie ma, no to wtedy tej rolki nie będzie w waszym ciągniku. Oczywiście ta rolka w napinaczu też jest, da się wymienić, występuje tu pod tym numerem, pod czwórką. Także myślę, że tutaj też jest to logicznie rozrysowane. No i to były napinacze do takich najpopularniejszych wersji. A teraz, co prawda to też jest popularna wersja, ale tu już jest troszeczkę trudniej. Piszemy sobie pas. I teraz tak wchodzimy. Mamy tutaj pasy, ale tu musicie zwrócić uwagę na ten opis, że te pasy, które są tutaj, występują do napinacza mechanicznego. Możecie też to sobie dojść po numerze VIN ciągnika. I tu jest bardzo ważny VIN. Najlepiej, gdy dzwonicie, to po numerze VIN sobie tutaj, żebyśmy już mieli, to uszykować sobie numer VIN i wtedy Wam dobierzemy ten właściwy pas. No i tak jak w tamtym przypadku, tak samo tu jest z klimatyzacją i ze sprężarką powietrza. Tutaj mamy pas z klimatyzacją, a tu jest ze sprężarką powietrza. Jest to tak samo zrobione, tylko po prostu według numeru VIN i według napinacza, czy jest to mechaniczny, czy jest hydrauliczny napinacz. No i teraz jeszcze sobie wyszukamy w tym modelu napinacza. Więc tak samo wpisujemy sobie napinacz i teraz tak, tutaj właśnie są te dwie opcje, o których mówiłem. To jest napinacz mechaniczny, według numeru VIN możecie to sobie śmiało ustalić, który macie, gdybyście nie byli pewni. A tu występuje napinacz hydrauliczny. Co do różni je to, że na pewno ten hydrauliczny jest droższy, mniej awaryjny. Ale jak widzicie tutaj sam siłownik można też dokupić. Powinien tu być u nas. Oczywiście macie oryginał, zamiennik. To jest główna część, która tutaj w większości przypadków się psuje. Oczywiście rolka napinacza też się zużywa. Wiadomo, pasek potem chodzi. Rolkę też znajdziecie u nas na stronie, jakże też mamy łożysko do tej rolki, ale myślę, że to jest niewielka różnica ceny, a nie męczycie się z przekładką tego łożyska.
No i myślę, że tutaj temat napinaczy wyczerpaliśmy w całości. Tak więc jeśli już wiecie, jak dobrać sobie pasek czy napinacz, czym to się wszystko różni, tak jak Wam wyjaśniliśmy przed momentem, tak teraz wzięliśmy sobie oryginalny pasek. Oczywiście otwieramy. Mamy pasek. To jest akurat pasek 6930 do alternatora. No i oczywiście ukazuje nam się napis John Deere plus logo producenta, czyli OptiBelt. Czyli praktycznie kupując u nas pasek OptiBelta bez logo John Deere'a zaoszczędzacie parę stówek, a macie praktycznie ten sam produkt, tyle że bez marży John Deere'a. Także myślę, że jest to logiczne zaoszczędzenie pieniędzy, przynajmniej w tych czasach, jakie teraz mamy, że po prostu warto oszczędzać na każdym kroku, bo wszystko drożeje. No i przejdziemy sobie teraz do napinaczy. Mamy tutaj napinacz. To jest tańszy zamiennik. Bywają reklamacje na niego, ale zdarzały nam się gorsze produkty, które wycofaliśmy już ze swojej oferty, ponieważ tam był dramat. Tutaj mamy taki w miarę dobry zamiennik w miarę przystępnej cenie. Oczywiście, jeśli tą sprężynę macie tutaj dobrą, śmiało można wymienić samą rolkę, też są u nas dostępne. I to jest ten właśnie tańszy zamiennik. A jeśli jest jakiś wymagający klient, no to oczywiście mamy zamiennik w jakości OEM, czyli to, co przychodzi na pierwszy montaż, czyli INA. Czyli jest to droższy produkt, ale praktycznie to będzie to samo, co macie w oryginale. A na pierwszy rzut oka one niczym się nie różnią. Dwa napinacze. Naprawdę niczym się nie różnią z zewnątrz. No jedynie tym, co znajduje się w środku. I przechodząc jeszcze do takiego tematu, że jest to napinacz na sprężynie. Tutaj występuje w środku sprężyna, jest to napinacz mechaniczny i jeszcze występują napinacze hydrauliczne. Wtedy mamy taką dodatkową, w ogóle całkowicie jest to inaczej zbudowane, mamy taki dodatkowy tutaj siłownik hydrauliczny, który nam napina to całe tutaj, całą rolkę. One są mniej awaryjne, aczkolwiek są droższe w naprawie. To na pewno. I kolejną rzeczą, która występuje w John Deere, nie w każdym modelu to jest, aczkolwiek w większości, jest to rolka Prowadząca. Tak właśnie wygląda rolka od napinacza, tylko z tej strony nie ma tego dystansu i tej podkładki, a tak samo one wyglądają jak w napinaczu. Ona występuje ponad napinaczem, powyżej w większości modeli, chyba że któryś model nie jest wyposażony w sprężarkę powietrza, a to jest w wyjątkach, to wtedy tej rolki nie ma, jest sam napinacz. Ale to już byśmy musieli się zagłębić bardziej w temat i rozwinąć tu, w których seriach to występuje, ale to za długi by był film. Także te rolki są w zamienniku, zamiennik sprawdzony, łożyska bardzo dobrej jakości w środku założone, także bardzo długa wytrzymałość jest tych rolek. I jeszcze jako nowość w naszej ofercie napinacz do 6R i 6M, 6RC i 6MC, ale do wersji czterocylindrowych. Mamy tutaj napinacz w jakości oryginału, czyli produkt sprawdzony przez nasz serwis i śmiało możemy go polecić. I ponadto mamy jeszcze też taką nowość, też właśnie do tych R-ek, M-ek i tak dalej. Tutaj już do wersji sześciocylindrowych i czterocylindrowych, bo i tu, i tu występuje. Jest to rolka prowadząca. O, tutaj mamy. Jest to rolka prowadząca firmy INA, czyli tak jak już wcześniej wspomniałem, INA to jest to, co idzie na pierwszy montaż, także tutaj już macie jakość OEM. Tak więc na przyszły tydzień szykuje nam się kolejna promocja i będzie to właśnie promocja na wszystkie napinacze i oraz paski. A jeśli będziecie sobie dobierać sami właśnie te paski i byście nie byli czegoś pewni, tu wyświetla Wam się numer, możecie śmiało dzwonić, pytać, na pewno Wam pomożemy. A ja zapraszam Was do kolejnego filmu. Cześć!